So go ahead and leave it. I don't know what's on your mind, and there's no way I can fix it. But you're also leaving me behind. Just a few more hours, and you'll be on your way. Like dancing on a wire. Oh, how I try to make you stay. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? So tell me all your secrets, 'cause I already forgot. I need to be stronger for my weakness. Oh, you think that I'm strong, but I'm not. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Time races on, but I guess that we're not a special bond. We came close, then we forgot. Yeah, we forgot. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay?
Won't you stay? Won't you stay?
Janek Lipka, Jeż Janek. Kilka dni temu obkleiliśmy miasto plakatami o nazwie Jeże też chcą żyć. Tak nazywa się akcja, którą zapoczątkowałem niedawno. Dziś, w poniedziałek 26 lipca, ruszamy na ulicę. Ja jako jeż zachęcam ludzi do tego, aby zwolnili na ulicy, przyhamowali.
Należy się szacunek dla naszych młodszych braci.
Pamiętajcie, że większe bezpieczeństwo jeży to też większe bezpieczeństwo nas, ludzi.
I właśnie dlatego w aktualnej kampanii plakatowej apelujemy o zwolnienie do 40 km na godzinę. 10 mniej dla jeży. W całych Tarnowskich Górach możecie napotkać plakaty czerwone z hashtagiem JeżeTeżChcąŻyć. Wpiszcie ten hashtag w social media, na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze i zróbcie sobie selfie. Podajcie dalej, niech ta akcja żyje. Uwrażliwiajmy, informujmy i edukujmy nasze miasto na los naszych braci mniejszych, na los jeży. Pamiętajcie, jeże też chcą żyć.
Zwolnij. Jeże też chcą żyć.
So go ahead and leave it.